Cześć, ja nazywam się Beata.
A ja Ania.
Witamy Was w podcaście Kwadrans do setki.
Do setki.
<laughs> Słuchajcie, rozmawiałyśmy sobie chwilę z Anią przed nagraniem o dzisiejszym odcinku, bo dzisiaj rozmawiamy o sile dotyku w związku. I uświadomiłam sobie, że ten temat dotyku bardzo rzadko pojawia się, albo praktycznie w ogóle się nie pojawia w moich rozmowach z przyjaciółkami na temat związków, a rozmawiamy o związkach wcale nie mało. I trochę mnie to zdziwiło i zaintrygowało, bo przecież jak czytamy o małych dzieciach, to dotyk jest wymieniany jako podstawowa potrzeba przetrwania dziecka, co zresztą w znanym eksperymencie, w znanym doświadczeniu z małpkami, które miały do dyspozycji mamę puszystą, do której mogły się przytulić, i mamę z drutów, od której mogły dostać jedzenie. Wiemy z tego eksperymentu, że małpki wybierały tą mamę, która oferowała oczywiście <laughs> w sztuczny sposób, ale jednak jakieś tam poczucie ciepła i przytulenia. I czy my faktycznie tak mało dbamy o dotyk w relacji?
Zatrważająco mało. A jednocześnie dotyk należy do 5 języków miłości, czyli wśród tych języków jest komunikacja, czyli język miłości wyrażany słowami. Nie tylko chodzi o kocham cię, ale w ogóle o taką zdolność rozmawiania uważnego z drugą osobą i wiele osób po tym odczytuje, że jest kochana. Drugim językiem jest dotyk, trzecim wartościowe spędzanie czasu, czwartym prezenty i uczynki, czyli takie działanie codzienne na rzecz partnera, partnerki. Teraz mamy zawsze dwa dominujące języki, najczęściej te, które albo wynosimy z domu, albo po prostu bardzo ich nam brakowało. No i często w parze nie odczytujemy tych języków właściwie, czyli myślimy, że nie jesteśmy kochani, bo nie doświadczamy miłości w tym konkretnym języku. Ja teraz nie będę opowiadać o tych czterech, tylko wezmę dotyk.
Mhm.
Jak pracuję z mężczyznami, kobietami, parami, to dowiaduję się, że bardzo mało osób dotyka się. O ile na początku związku dotykamy się i prawie nie możemy się powstrzymać przed tym i można powiedzieć, że to jest niezwykle przyjemne dla ciała. Nawet nie myślę tutaj o bliskości seksualnej, tylko o takim po prostu chociażby leżeniu czy trzymaniu się za rękę. To w miarę upływu czasu w związku tego dotyku jest coraz mniej, a nawet są związki, w których ludzie w ogóle się nie dotykają. Tymczasem dotyk jest jednym z najtańszych sposobów regulowania układu nerwowego.
Mhm.
I to widać po popularności masażu, jak ważne jest i przyjemne, żeby być dotykanym. I jednocześnie dotyk jest najbardziej zapomnianą sztuką, ponieważ dotykamy nieuważnie, niecierpliwie, przypadkowo, mało świadomie, a świadomy dotyk potrafi zdziałać cuda, potrafi leczyć, potrafi stabilizować, potrafi pomnażać miłość w związku. No i mógłby być jednym z takich podstawowych narzędzi, żeby mieć dobre życie.
Mhm. Skoro my z tego nie korzystamy, to co tak naprawdę w najbardziej podstawowy sposób tracimy?
Przepływ w ciele, bo błogość i przyjemność, bo dzieci, jak popatrzymy, czy pies, co się dzieje ze zwierzęciem, jak jest głaskane długo, <laughs> tak, w sposób, którego pragnie.
O, to chyba najlepiej widać u kotów. <laughs>
No po prostu się, nie wiem, co robi twój kot, ale mój pies staje się takim bezładnym workiem, z którego można zrobić wszystko i widać, <laughs> że poziom przyjemności w ciele jest bardzo wysoki, a dzieci, gdy są tak w odpowiedni sposób dotykane, przytulane, nawet bym powiedziała, że to jest takie kontenerowanie dotykiem dziecka, no to też całkowicie się rozpuszczają, stają się spokojne, rozluźnione i potem bardzo chętnie się bawią, eksplorują świat, więc ten dotyk jest takim ogromnym zasobem dla nich, żeby mogły być w świecie, żeby się mogły rozwijać. I to jest też ważne, że w trakcie, kiedy my rośniemy, to coraz bardziej dorośli rezygnują z dotyku. Jest to poniekąd zrozumiałe, raz, że temu towarzyszą przekazy, że co ja starego konia będę dotykał albo przytulał. Dwa, że dzieci nie obserwują innych dzieci, które rosnąc są dotykane i przytulane i też zaczynają się wstydzić tego dotyku. Nie obserwują dotyku w domu, bo rodzice się nie dotykają, nie przytulają.
albo mało tego widzą. No i uczą się, że to jest coś chyba poza życiem społecznym. <laughs>
Tak, że to jest coś tylko zarezerwowanego dla dzieci.
Tak, dla małych dzieci i też dzieci, im są starsze, tym my, dorośli, bardziej się obawiamy złego dotyku, czyli żeby to nie był dotyk seksualny.
Małych dzieci.
A tymczasem rozwojowo jest tak, że dzieci po pierwsze będą nas uwodzić na różnych etapach życia, zwłaszcza rodzica przeciwnej płci i nie jest to w żaden sposób zagrażające, to jest normalne.
Mhm.
Mają to robić, bo w ten sposób uczą się też swojej płciowości, a my mamy mieć granice i pokazywać, czyli na przykład możemy powiedzieć, no jest to bardzo miłe, kiedy cię przytulam i jestem pewna, że znajdziesz kiedyś wspaniałą kobietę, ale ten sposób na przykład całowania czy dotykania jest zarezerwowany dla twojej mamy, taty, a ciebie z przyjemnością, nie wiem, pogładzę po plecach. I też trzeba być w tym uważnym, żeby na przykład nie dać dziecku sygnału, że jego rodząca się seksualność jest jakaś nie okej, dlatego że ja nie chcę ciebie dotykać, tylko nazywamy, że pewien typ dotyku jest już dotykiem bardzo intymnym i zarezerwowanym dla pary.
Mhm.
I teraz jak my nie mamy takich doświadczeń, że dotyk jest częścią życia, to my tych doświadczeń nie wniesiemy jako czegoś codziennego do naszego dorosłego życia i potrzebujemy się tego jakby na nowo nauczyć.
No ale wiesz, ktoś, zaraz można powiedzieć, że no ale przecież jeżeli para ma aktywne życie seksualne, no to dotyka się wtedy,
Mhm.
no to tego dotyku jest wystarczająca ilość.
I tego nie jestem taka pewna po rozmowach z ludźmi, bo często ludzie mówią, że mamy życie seksualne i ono jest nawet częste. Niektóre pary tak mówią, niektóre mówią, że nie. Ale ja tęsknię za czymś głębszym, ale ja tęsknię, żeby nie było na przykład nudy, ale ja tęsknię za czymś takim, żeby tak ktoś mnie tak naprawdę tak dotknął i objął. I ja bym mogła powiedzieć, tak, tęsknisz za tym, co zna twoje ciało. Jak miałeś dużo szczęścia, to byłeś w przepiękny sposób dotykany, przytulany jako niemowlę. O sile dotyku jeszcze mogę powiedzieć, że nieprzypadkowe jest to, że dzieci w inkubatorach są kangurowane i wtedy lepiej się rozwijają, mają być ciało przy ciele. I że dzieci, które no już dzisiaj współcześni rodzice mają dostęp do takiej wiedzy, że większość dzieci jest przytulana tyle, ile potrzebuje i noszona tyle, ile potrzebuje i doświadcza tego dotyku skóra do skóry.
Ponieważ to jest doświadczenie głęboko przyjemne i jeżeli my to mamy, to nasze ciało to pamięta. Nasze ciało też pamięta każdy nieumiejętny dotyk, czyli na przykład gwałtowne wyciągnięcie mnie <laughs> z łona matki i położenie na zimnej wadze, wsadzenie mnie na ręce w szpitalu pod prysznic, bo tak jest najszybciej mnie umyć. I nasze ciało pamięta też dotyk, który nie był przyjemny i tak jak każdy żywy organizm, nasze ciało przed tym ucieka. To widać, że nawet ameba, która jest nakuwana szpilką, będzie uciekać.
Mhm.
Więc dotyk jest podstawowym doświadczeniem i właśnie w seksualności dotyk przypomina nam, co to znaczy mieć ciało, co to znaczy doświadczać przyjemności i błogości. Niekoniecznie od razu pobudzenia i podniecenia, tylko bycia w głębokim rozluźnieniu, przyjęciu, akceptacji. To jest nieocenione uczucie.
Mhm. Ale ten dotyk może być też niezwiązany tak naprawdę z życiem seksualnym pary, prawda?
Tak. Co ciekawe, że dotyk, który nie jest związany z życiem seksualnym pary, bardzo buduje życie seksualne <laughs> pary. Mamy w największym uproszczeniu 4 rodzaje dotyku. Dotyk ziemi, powietrza, wody i ziemi, powietrza, wody i zapomniałam jednego, ognia. I teraz ten dotyk ziemi to jest taki dotyk, ja go nazywam kontenerującym, czy to jest taki dotyk, o jak ja teraz pokazuję, taki, że ktoś tak nas objął i naprawdę tak poczuliśmy to objęcie, czyli ono nie jest ani za mocne, ani za słabe, ale jest dla większości osób przyjemne. Często ten dotyk jest używany, kiedy komuś coś trudnego się wydarzyło. Ktoś mówi, chodźcie, przytulę i tak zamyka nas ramionami.
Mhm.
To jest taki dotyk ziemisty, gruntujący. Często też jak masażyści zaczynają masaż, to też tak kładą nam ręce i tak to jest taki dotyk, taki jakby nas chcieli osadzić na tym łóżku do masażu, tak jakby przypomnieć, tu jesteś <laughs> i właśnie cię dotykam. Dotyk ognia to jest taki dotyk intensywny, on też występuje w masażu, ale my czasami się tak po prostu też gładzimy, tak, że jest w tym więcej energii i dla wielu ludzi jest to bardzo przyjemne. Dotyk wody to jest taki dotyk płynny, przyjemny. Często niemowlęta są tak gładzone, że po pleckach taki jakieś esy, floresy i dzieci to nawet lubią, mówią, że mamusiu, porób mi te twoje mazaiki <laughs> na pleckach.
Mhm.
A dotyk powietrza to jest taki bardzo łagodny, dosłownie jakby motyl, czy dmuchawiec nas dotykał, czyli, albo tak jak czasami wiatr nas muska. I teraz wszystkie te typy dotyku, gdy sobie na nie pozwalamy, sobie je ofiarowujemy, są bardzo rozluźniające. Znaczy każdy ma inną funkcję. Może być dotyk ogrzewający, czyli ten dotyk ognia. Nawet jak sobie rozcieramy wzajemnie tak ręce, to to już też jest dotyk ognia. Albo taki właśnie osadzający, gdy coś się trudnego wydarzyło, że jeżeli ja się położę na przykład na brzuchu, a ktoś mi tak podotyka w taki zwarty sposób pleców, pośladków, nóg, to się może okazać, że to właśnie rozluźnia, że to mnie osadza w tu i teraz. A jak na przykład jesteśmy tak muskani delikatnie, to też okazuje się, że ciało po kilku takich muśnięciach zaczyna wpadać w taki błogi relaks. I można powiedzieć, że jeżeli chcemy mieć dobre życie seksualne, to dobre życie seksualne wymaga najpierw rozluźnionego ciała, więc jeżeli na przykład się poprzytulamy do siebie, pobędziemy w takim łagodnym dotyku ze sobą, to 2 godziny później może się okazać, że to właśnie była nasza gra wstępna. Albo gdy świadomie zaoferujemy sobie taki dotyk na nagim ciele, leżąc ze sobą, to on może i nie musi prowadzić do bliskości seksualnej, ale często właśnie prowadzi, dlatego że ciało się rozluźnia i jest gotowe na to, żeby być bliżej z drugim człowiekiem.
A do czego jeszcze? W jaki sposób ta siła dotyku jeszcze się na nas wpływa poza życiem seksualnym?
Że lepiej funkcjonujemy w pracy, w relacjach, w życiu, że ludzie dotykani żyją dłużej. Tak na przykład są badania na mężczyznach, którzy zostali sami i jak pytano ich, czego im najbardziej brakuje, to nie tylko była to obecność, ale też po prostu dotyk drugiej osoby, że w szpitalach na przykład dba się o to, żeby ludzie byli dotykani. Oczywiście, no może nie jest to jakoś powszechne, ale w takich lepszych szpitalach, no na pewno w Szwajcarii, w Kanadzie, wręcz to już jest bardzo świadome podejście w Skandynawii do pacjenta, że ludzie dotykani się szybciej leczą i to może być dotyk bliskich, ale to może być też dotyk fizjoterapeuty, że przecież rozwija się <laughs> ruch na świecie, że ludzie się umawiają na to, że spotkają się po to, żeby się poprzytulać. I że nawet są takie oferty, że przytulam i to kosztuje tyle i tyle. <laughs> <laughs> Że niektórzy mają w usługach jako terapię poprzez przytulanie dla osób, którym tego przytulania brakuje. Więc widać, że dotyk może powodować, że nasze życie <laughs> jest generalnie lepsze. Dotyk też jest połączony z kreatywnością. Ludzie dotykani, ludzie, którzy doświadczają tego dotyku w różny sposób, bo można na przykład dotykać się tańcząc ze sobą. I że to też jest bardzo przyjemne, zmysłowe często, że ci ludzie mają wtedy lepszy dostęp do energii życiowej, do radości, do spontaniczności, więc dotyk powoduje, że jest nas po prostu więcej życia.
Mhm. A czy jakąś część tego dotyku możemy sami sobie zapewnić?
Tak. Bardzo często w sesjach proszę ludzi, żeby nauczyli się kontaktować ze swoim ciałem poprzez samodotyk. I to może być na przykład początkowo gładzenie sobie dłoni, sprawdzanie, jak to jest, kiedy moja prawa ręka dotyka lewej ręki, jak ja odbieram lewą ręką to, że jestem gładzona, a potem w drugą stronę, <laughs> jak moja prawa ręka odbiera to, że jest gładzona. Albo jak to jest dla ręki, która gładzi, gładzić. I często można powoli sobie wypracować taki sposób, w którym my się zaczynamy regulować sami. Zresztą ludzie robią to mimowolnie. Pamiętam niejedną osobę, która na przykład delikatnie gładziła się po głowie, albo bawiła się swoimi włosami, albo sobie robiła różne loczki, a przecież częścią masażu tajskiego na przykład jest pociąganie lekko za włosy po to, żeby masować skórę głowy.
Mhm.
Że my dajemy sobie bardzo dużo takich ukojeń nieświadomie. Że nawet jak w ten sposób sobie siedzimy i nie jest nam zimno, to też jest to taki dotyk ziemi, który nas wspiera. I my to robimy mimowolnie, a możemy to robić bardzo świadomie. I też jeszcze więcej regulacji pojawia się, kiedy robi to nam ktoś. Albo i to jest obustronne, bo jak ja daję dotyk, to ja się reguluję i jak doświadczam dotyku, to też się reguluję.
Mhm.
Jeżeli jeszcze na przykład uda się połączyć z dotykiem integrację oddechem, czyli oddychamy mniej więcej w podobnym rytmie, no to pojawia się już bardzo wysoki poziom regulacji.
O, to jest, nawet słuchanie o tym już jest takie rozluźniające i przyjemne. Dziękuję Ci bardzo, Aniu. To bardzo ciekawe informacje.
Dziękuję.
No, życzymy Wam dużo dobrego dotyku. <laughs>
Tak. Przyjemnego, regulującego, rozluźniającego, <laughs> zwłaszcza na nadchodzące święta.
O tak, tak, zdecydowanie.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo, że byliście z nami. Dziękuję Ci, Aniu.
Dziękuję.